Jakiś czas temu testowałem wykrywacz przewodów model MS6812-R. Jednakże okazała się to porażka, dlatego stwierdziłem, że może kupię coś lepszego. Co prawda różnica cenowa jest niewielka, trochę droższy oczywiście Uni-T. Jest to model UT682D. Budowa zewnętrzna jest bardzo podobna. Mamy w obu przypadkach nadajniki i nasze odbiorniki, którymi trasujemy. Idziemy wzdłuż przewodu, czy to na zewnątrz, czy pod tynkiem. Ale <laughs> rzeczywistość okazała się nie tak różowa i nawet jeżeli podepniemy nadajnik pod jeden z przewodów, idziemy wzdłuż tego oplotu, po prostu prowadzimy, to gdy skończy się kabel, przewód, w którym jest nadawany sygnał i idziemy dalej, to różnica w odbieranym sygnale w tonach nie jest aż tak znacząca, aby można definitywnie zauważyć, gdzie jest przerwa. I to było zauważalne bez ukrycia przewodu pod tynkiem. A jeżeli byłby ukryty taki przewód, to moim zdaniem byłoby to jeszcze bardziej problematyczne. A dlatego w praktyce moim zdaniem oba nadajniki, zwłaszcza ten no-name'owy, się do niczego za bardzo nie nadają. Oczywiście Uni-T jest trochę na wyższym poziomie, trochę lepszy jest ten sygnał, ale z mojej perspektywy będę to sobie odpuszczał.